Chcieliśmy otworzyć nasze stacje na młode pokolenie, a konkretnie na dzieci szkolne. Same stacje są, można powiedzieć, pięknymi elementami technicznymi, pięknymi obiektami technicznymi, których nie musimy się wstydzić, oraz tereny wokół. Staramy się też je tak utrzymywać, żeby były na wysokim poziomie europejskim. W związku z powyższym postanowiliśmy w ramach edukacji ekologicznej zapraszać naszych uczniów, żeby zobaczyli, w jakich warunkach produkujemy wodę i żeby wiedzieli, skąd się ta woda w ogóle w kranie bierze. Jak to się dzieje, że oni odkręcają kran i płynie woda. Liczymy jako firma na to, że te młode osoby, te dzieci zachwycone właśnie tym, co zobaczą, przekażą te informacje w domu, powiedzą, jak jest, bo to jest najlepszy przekaz. Taka młoda osoba jest najlepszym przekazem. Ta młoda osoba zapamięta to na całe życie też, bo właśnie to, co tam się znajduje, robi tak duże wrażenie, ale w sensie takim pozytywnym na tym młodym człowieku, że on to zapamięta i on to powie. I chciałbym właśnie, żeby w ich głowach to pozostało na całe życie, żeby takie te dobre wrażenie, na jakim poziomie mamy stację uzdatniania w Legionowie, rozprzestrzeniało się właśnie w naszych domach, żeby to był powód do dyskusji.